O kurwa.
Co? Co się na mnie patrzysz?
A, let's go!
Dawaj do nas, chodź, no teraz czas
A ty masz kąpielówki, jebany się przygotował, patrz.
Jestem kam... Ja jestem kamerzystą.
Dobra. Słuchajcie widzowie, dzisiaj witamy w ogóle, witamy na kolejnym odcinku z tej strony Szczurasy.
Dzisiaj typowy challenge.
<laughs> Dzisiaj będziemy...
Ja pierdolę.
Dzisiaj będziemy w mega ciepłej wodzie.
W mega gorącej wodzie.
Ogólnie wyzwanie polega na tym, kto wytrzyma dłużej w ciepłej wodzie, wygrywa. Ta wodę wjeżdżamy grubo, słuchajcie. Kto dłużej wytrzyma, wygrywa, tak? I jeszcze ten, temperatura tak szybko, nie?
No. Dość gorąco.
Można by powiedzieć, że jest letnia temperatura.
Gorące chłopaki z nami.
Raczej powiedziałbym, że jest letnia temperatura.
Ale woda wrze.
No to ogólnie mamy jeszcze rumianek dzisiaj, tak samo jak zawsze.
Wiśniówkę.
Nie pijcie alkoholu. Nie polecam alkoholu.
Piwo to nie alkohol.
I piwo...
<laughs> Alkohol się od spirytusu zaczyna.
Jakby tak, ale my mamy rumianek, widzowie. Czekaj.
Wiesz.
Pierwszy dzisiaj.
Ty, bo mam dziurę w skarpetce.
Musisz pokazać do kamery.
Patrz jak paruje w ogóle.
Serio ci to mówię.
Widać? Jest okej? No to klasa, jest rumianek. Ciepło, stary. To jest najgorsze.
Nie jest! Jest mi zimno!
Ja, ja szczerze liczyłem.
Ej, dawajcie sikamy tam. Cieplej będzie.
Ha!
Nie chcę mi się lać na razie. <laughs> Cieplej będzie w sumie.
Dobra. Jest ogólnie strasznie ciepło, szczerze mówiąc.
Przesuń się jeszcze.
Jestem zadowolony, że jest ciepło. Mary, daj rumianek, bo to jest podstawowa rzecz. Musi być rumianek. I cofnij się tyłem. O, właśnie, dobra. Nie było widać. Słuchajcie, mamy rumianek.
Kurwa, skończmy to.
Jest szczerze strasznie ciepło.
Ciepło dzisiaj jest, ciepło, no.
Strasznie ciepło. I jestem zadowolony z tego powodu. Tak, wiecie, w letni dzień można się trochę wykąpać. W ciepłym jeziorze.
Tak, trzeba, no, przed świętami.
To jest fajna rzecz, także to mi się podoba.
Przed świętami trzeba się wykąpać.
My robimy rozgrzewkę, widzowie, i wchodzimy. Plan jest taki, był taki, żeby wejść na pięć minut. Ale jak zobaczyłem, nie wejdziemy tam na tyle, bo jak sprawdziłem, yy, to, to zrobiłem ten research, to <laughs> jest to trochę niebezpieczne.
Nie, pojebało cię chyba. O czterech się umiera. <laughs>
W sensie, jakbyśmy weszli na za długo, to mogłoby to być niebezpieczne. Dziwne uczucie.
Ej, nie czuję też nóg, no. Nie czuję, że...
I jest trochę ciężko, bo nie czujemy stóp w ogóle. A w sumie nie jesteśmy jacyś, wiecie, profesjonalistami, co nie?
To jest mój pierwszy raz.
No, ale dlatego wchodzimy po prostu na krócej. Plan jest taki, żeby wejść na minutkę, dwie, a na ile wejdziemy, zobaczymy, i plan jest taki, żeby wejść potąd. Nie zanurzać rąk i głowy, bo to jest ponoć niebezpieczne.
Dlatego zanurzymy, dlatego zanurzymy głowę i ręce.
Dowiedziałem, research po prostu. Tak, i będziemy pływać. Ogólnie plan jest taki, że będziemy nurkować przez jak najdłużej i zobaczymy, kto najdłużej wytrzyma pod wodą.
Tak, no, jeżeli ktoś się nie wynurza, to wygrał.
<laughs> Dobra. Chcecie rumianek, chłopaki?
Tak.
Ale rumianek jest pyszny akurat, szczerze mówiąc. To jest najlepsza rzecz tego wyzwania. A jak coś fajnego się wydarzy, na przykład, nie wiem, umrzemy, będziemy mieli to na odcinku.
Będzie na shortsa.
Zajebiście.
Na shortsa będzie i na TikToka.
Palcyki. Co? Co się na mnie patrzysz? To zaraz będziesz...
Jak na idiotów, no.
<laughs>
Nie wiem, czy...
Dawaj się opierdolamy.
To będzie do odcinka, na miniaturkę.
Ten po lewej.
Pokłócili,
Koniec
Przy
pokłóci,
szczurasów!
rowerze.
pokłóciliśmy się.
Koniec szczurasów!
Pokłóciliśmy się o kasę.
Ta upadek szczurasów, co nie?
Ej, zimno jest, znaczy ciepło.
Wchodzimy, wchodzimy panowie, od razu.
O kurwa.
Chodź chłopaki. Dawajcie. Skóra piecze, ale o to chodzi.
Ciepło, ciepło.
Ha! Rylu, nie! Rylu odchodzi, nie!
A nie wchodzimy. Wchodzimy kurwa czy nie? Wchodzimy czy nie?
Wchodzimy. Dobra.
Wchodzimy już?
A! Let's go! Szybko, rumianek!
No bo...
A! A, let's go! Dawaj do nas, chodź, no teraz czas jak nigdy.
Zanurz go w wodzie.
A! A! Głębiej nie wchodź.
Nie?
Coś tam się stało.
Widzę, że doświadczę waszej śmierci.
Jak na razie gorąco jest.
Nie czuję nóg w ogóle.
No, od ciepła, nie?
Tak, jest tak ciepło, widzowie.
Kurwa, jak ciepło jest.
Ej, zajebiście, szczerze.
No.
A!
Od tego gorąca aż jajek nie czuję.
Ty, żeby wam fiut nie odmarł czy coś.
Ej, ja nie czuję w ogóle zimna, stary.
Nie powinniśmy się ruszać, wiesz?
Ty, jak ci amputują fiuta, to...
Co? Nie powinniśmy się ruszać. Nie powinniśmy? Nie, bo ciepło tracimy.
No czym, yy, możesz, możesz dodatkowy, no, kadr.
Ty, jak ci...
Wyjdę, bo ja nie czuję stóp w ogóle. Ale dziwne uczucie.
Ej, nie czuję też nóg, no. Nie czuję, że chodzę.
Następnym razem może wejdziemy do zimnej wody. Dzisiaj była ciepła woda.
Ej, muszę się przebierać, czy mogę tak pojechać?
Już tak pojechać.
Możesz tak pojechać. Ale następnym razem chyba do odmiany wejdziemy do zimnej.
No.
Dziękujemy wam, widzowie, za obecność na tym odcinku. Mamy nadzieję, że się podobało. Szczurasy żegnamy.
A few moments later.
Ogólnie, widzowie, nigdy w życiu wcześniej nie morsowaliśmy. I jest trochę ciężko, bo nie czujemy stóp w ogóle. Jak nie umrzemy, to w porządku. Mogę rumianku?
Ej, oblejmy ze stopy rumiankiem. <laughs> Nie, nie rób, nie rób tego,
Tak, tak!
Nie, nie!
nie rób tego, nie rób tego.
<laughs> Amputować będzie trzeba.
To jest to! Może nie.
Wy idziecie do domu i zemdlejecie po drodze?
Nie wiem, ja stóp dalej nie czuję na przykład.
Ja, ja się boję, bo ja palce nie czuję, stary.
No. No dobra, nie wiem, fajnie było, widzowie. Szczerze fajnie było.
Nie, nie było.
<laughs> Było zajebiście. Tego.
Nie, ja, ja pół miasta będę tak jechał, jak idiota.
<laughs> W kąpielówkach. A ktoś do ciebie tak, a tobie ciepło, kolego?
Ta, na ulicy, co nie, Menel, kurwa.
<laughs> E, dać ci bluzę? A potem przyjdę do szkoły i tak. Pa.
Po tej przerwie siódmego.
<laughs> Nie. O, pardonsik.
Dawaj mi, kurwa, na te, na nogi wylej. Dawaj.
<laughs> Lać?
Daj.
Lać?
Ale tym.
Ty? To poczekaj, naleję trochę.
Tak.
Ale zimno.
Dobra. Na nogi.
Tak. A! A!
A!
Nie, ale to był wrzątek! Nie popatrzyłem cię.
Poparzyłeś mnie.
Kazałeś. Nie.